Witam. To dzisiaj kolejny film z listy ankietowej, czyli poruszę temat nowy Chińczyk czy używany Japończyk. Na pewno bardzo dużo osób, które chcą wybrać swój pierwszy motocykl 125, właśnie staje przed takim wyborem, szuka informacji na taki temat, czy lepiej kupić Chińczyka nowego, czy używaną Japonię. Temat bardzo popularny. Według mnie 95% osób, które stają przed takim wyborem, to są osoby, które mają budżet ograniczony. No bo wiadomo, no jak ktoś ma nieograniczone fundusze, no to wybór będzie prosty. Jeżeli ktoś jest w stanie wydać, nie wiem, 18 tysięcy na jakieś nowe Suzuki, no to pewnie te 18 tysięcy wyda na nowy sprzęt firmy, jak to się mówi, markowy sprzęt. Ja stawałem też przed takim wyborem, ponieważ fundusz miałem zawsze ograniczony. No to stawałem przed takim wyborem. Jak pewnie wiele osób pamięta, miałem Junaka 122F, którego kupiłem za 4400 zł. Był to nowy sprzęt jakości, powiedziałbym, średniej. No i oceniłbym jego jakość na 3, 3 minus. <laughs> Nie był zły, ale miał swoje mankamenty, ale nie o tym mowa dzisiaj. Później kupiłem Hyosunga, Koreańczyka. No tu jakość już była, oceniłbym na czwóreczkę, czwóreczkę z plusem. Później kupiłem Keewaya RKF. No to był już Chińczyk, który kosztował na tamten czas, teraz nie pamiętam, ale chyba 8,5 tysiąca albo 9. No tutaj przeskok jakościowy między właśnie tym Junakiem, którego miałem, był znaczący. Później kupiłem Piaggio, teraz jeżdżę tym Junakiem. Ten Junak jest raczej, tak jakościowo powiedziałbym, lepszy niż 122F, no ale na pewno gorsza jakość niż Keeway.
Japończykami używanymi nie jeździłem, no raz się przejechałem, ale taki mały odcinek, no, kilka kilometrów może Hondą Shadow 125 miałem wtedy Hyosunga, no i według mnie tutaj ani jakością, ani przyspieszeniem, ani kulturą pracy ten silnik no nie wyróżniał się, nie wyróżniał się. Znaczy nie wyróżniał, nie odróżniał się od Hyosunga, według mnie jakość bardzo zbliżona. Dylematy jakie są przy 10, 15, 20-letnim Japończyku, to w jaki sposób ten motocykl był użytkowany. Niewiadomy przebieg tak naprawdę, bo no ciężko jest uwierzyć w to, że nie wiem, 15-letni motocykl, czy jak teraz można nawet znaleźć w ogłoszeniach jakąś Hondę Shadow z 2000, nie wiem, drugiego roku, trzeciego z przebiegiem, nie wiem, 8000. Ciężko uwierzyć w to, że 19-letni motocykl może mieć 8000. Są takie pewnie perełki się trafiają, no ale ta kwestia właśnie korekcji licznika no jest tutaj realna. Awaryjność, no Japończyki mają opinię bezawaryjnych, no ale mając też sprzęt kilkunastoletni, jeżeli nie wiemy, jak on był eksploatowany, jaki ma tak naprawdę przebieg, a nawet jak ma oryginalny, no to ja widzę, no to widzę, no mówi się, że jeżeli motocykl jest niejeżdżony, to pojawiają się awarie. <laughs> No to w przypadku takich właśnie kilkunastoletnich Japończyków, no jak mówiłem, podstawową rzeczą jest to, że nie mamy pewności co do pochodzenia sprzętu, co do użytkowania, czy był dobrze dotarty, czy był serwisowany, czy był regularnie wymieniany olej. No, tak naprawdę nie wiemy nic. Wiemy to, co nam powie sprzedający, który w większości jest handlarzem. No i tak naprawdę nie wie, jak ten motocykl był użytkowany. No nie wie, no skąd ma wiedzieć. Także wydaje mi się, że to są główne takie dylematy, jeżeli chodzi o właśnie używanego Japończyka. A główne dylematy, jeżeli chodzi o nowego Chińczyka, to według mnie są następujące. Obawa o jakość wykonania.
Obawa o użyte części, jakość użytych części, jakość silnika, jakość wszystkich podzespołów silnika, o ich trwałość. Teraz są nowe Chińczyki, Zontesy. One tam już mają trochę elektroniki, tam, nie wiem, otwierane elektrycznie, ale to chyba 300 ma, ale nie jestem pewien teraz. Ale mają tam elektrycznie otwierany chyba wlew paliwa. No mają te ABS-y różne, chociaż ABS akurat jest, są wkładane chyba firmowe Boscha. <laughs> Firmowe. Wszystko jest firmowe, tylko to jest akurat znana firma i już taka, no można powiedzieć, sprawdzona i ceniona, no bo nie można powiedzieć, że Zontes nie jest firmowy, no bo jest firmowy, tylko że firmy Zontes, a nie firmy Kawasaki na przykład. Dobra, żeby się nie rozgadywać, bo się zgubię w tym, co chciałem powiedzieć. No i tak właśnie też obawa o części, bo jednak do Japończyków starszych raczej części są. Nie rozglądałem się, ale z tego, co gdzieś tam sobie słuchałem, filmy użytkowników, opinie, to części są. Do Chińczyków zdarzało się, że części nie było. Z Keewayem tak było, że kupiłem tego Keewaya, no co prawda nowy, no wiadomo, no nie powinien się psuć, ale jak zacząłem się rozglądać za częściami, no to tak było słabo. Później Motorix wprowadził bardzo dużo części, wiem, widzę, że jeszcze one są cały czas dostępne, ale właśnie z tymi Chińczykami, które były sprowadzane po 2000, czy tam po 2014, czy od 2014, jak się zmieniła ustawa, no to bywało tak, że no, na przykład do Junaka RS-a kolega nie mógł znaleźć zębatki tylnej. Nie było, po prostu nie było. No a to jest rzecz podstawowa, już nie mówię tutaj o częściach do silnika, jakiś tam, nie wiem, sprzęgle, czy co tam jeszcze jest, rozrząd. No ale nie było podstawowej rzeczy, czyli zębatki tylnej. No i dwóch kolegów właśnie miało tego RS-a, no i kombinowali tam jakieś zębatki od jakiegoś Kawasaki, tam coś było przerabiane, jakieś otwory, bo to nie pasowało. No i szczerze mówiąc, no trochę słabo, no, <laughs> że kupuje się nowy motocykl, a nie ma do niego części eksploatacyjnej. Do innych raczej części były. No ale jest to zawsze obawa. Ja przed zakupem może Pomijając tego pierwszego Junaka 122F, bo wtedy się nie rozglądałem za częściami, no ale kupując następne motocykle, za częściami się zawsze rozglądałem. Teraz nawet jeżdżąc tym Junakiem, to <laughs> zacząłem szukać, czy są do niego części. Są części. Także problemu raczej z tym nie ma. No ale do nowych motocykli chińskich, tych już takich bardziej zaawansowanych, no jest na pewno obawa taka, że nie będzie części, że może nie być, czy będą. Na razie nie ma, no ale są nowe motocykle, no ale jakaś tam obawa jest, czy będą później te części. Obawa co do trwałości, jakości wykonania. No i wydaje mi się, że to wszystko. Ja jeżdżąc tymi Chińczykami, no co mogę powiedzieć, Junakiem przejechałem 17 tysięcy kilometrów, oprócz tam jakichś niewielkich rzeczy, które były, no to ten motocykl był bezawaryjny. Nigdy nie było tak, że unieruchomił mnie, że nie mogłem wyjechać, nie wiem, rano do pracy, czy gdzieś tam w trasie. A 17 tysięcy kilometrów, co prawda nie jest to jakoś bardzo dużo, ale jak na Chińczyka za 4400 tak naprawdę z 2015 roku, czyli z początku tej ery 125 tak naprawdę w Polsce, no to nie było to źle. Później jeszcze wiem, że ten, człowiek, który kupił ten motocykl, to dzwoniłem do niego po roku, bo się okazało, że nie zgłosiłem sprzedaży do ubezpieczyciela, no i po roku ubezpieczyciel mi wysłał kolejną OC do zapłaty, a się okazało, że mi się niestety zgubiła umowa. No i nie miałem jak tego zgłosić, więc znalazłem kontakt do poprzedniego właściciela. Skontaktowałem się z nim telefonicznie. No, wysłał mi skan umowy, więc mogłem też zgłosić do ubezpieczyciela. Pogadałem z nim chwilę. Mówił, że wszystko śmiga, fajnie jeździ. Więc myślę, że ten Junak do teraz gdzieś tam jeszcze może po Trójmieście lub okolicach jeździ. Ten Junak, którym właśnie jadę, 121, on ma 7 lat. Przebiegu nie ma dużego, bo jeżdżony był przez pierwsze dwa chyba lata intensywnie, później praktycznie bardzo niewiele. 7 lat ma i się nie sypie, a to też już jest częsta obawa, nie wiem czy faktyczna, czy to tak niektórzy piszą, żeby dopiec tym Chińczykom, może ktoś ma Japończyka i I jest tutaj przekonany, że jest to najlepsze, co może być i żeby dopiec właścicielom 125, mówi, że to ci się, chłopie, za 2 lata posypie. No jak widać, 7 lat ten Junak ma stał w większości na zewnątrz, bez pokrowca, no i się nie rozsypał. <clears throat> Jeździ dalej, problemów z nim nie ma. Teraz podsumowując, czy lepiej kupić Chińczyka nowego, czy używanego Japończyka, no to każdy musi sobie tą sprawę przemyśleć sam. Ja z uwagi na to, że Japończykami nie jeździłem, Chińczykami robiłem duże przebiegi, długie trasy, to jak najbardziej te Chińczyki, powiedzmy współczesne, <laughs> można polecić, jak najbardziej. Oczywiście no, są tutaj opinie o Chińczykach też złe z tego powodu, że no, kiedyś można było kupić w markecie taki skuter chiński za 2000 zł, no i one faktycznie się sypały, ale od 2015 roku to mi się wydaje, że naprawdę te sprowadzane skutery czy motocykle są już wyższej jakości. A jak widać, Chińczycy też robią sprzęty już bardziej porządne. No ale też wiadomo, że to idzie w parze z ceną. Im lepszy sprzęt, tym będzie więcej kosztował, więc no teraz jak taki Zontes kosztuje, nie wiem, 10-12 tysięcy, to wydaje się dużo jak na Chińczyka, jak za Chińczyka. No ale ta jakość wykonania na pewno jest dużo lepsza. Co widziałem po Keewayu, który kosztował powiedzmy 8,5 czy 9 tysięcy, bo nie pamiętam dokładnie. No ale jego jakość była naprawdę dużo wyższa niż jakość na przykład tego Junaka, czy Junaka, którego miałem na początku. Więc ja bym się nie bał inwestowania w Chińczyki, ale tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, czy lepsza 20-letnia Japonia, czy nowy Chińczyk, każdy musi odpowiedzieć sobie sam na to pytanie, przemyśleć, najlepiej obejrzeć możliwie jak najwięcej opinii w internecie. Polecałbym opinie faktycznie użytkowników, a nie opinie, które są, że tak powiem, bardziej reklamami niż faktycznie opiniami kogoś, kto danym sprzętem jeździ już jakiś czas.
Chociaż też można powiedzieć, że osoba, która ma dany sprzęt, no będzie tutaj troszkę może podświadomie, no, będzie chwalić swój sprzęt, ale w większości są to osoby, które faktycznie, no, mówią o wadach i zaletach takich konkretnych, mówią o awariach, o problemach, nie wiem, z przeglądami, o problemach z wszystkim. Jeżeli takowe oczywiście problemy były. No a jak oglądam te testy, recenzje takie, no, robione przez jakieś większe kanały, czy większe, jakby to powiedzieć, no, poprzestańmy może na tym, na większych kanałach, no to one są w większości pozytywne. Też nie można się jakoś bardzo dziwić, bo jednak jak ktoś dostanie sprzęt, nie wiem, na 100, 200, 300 kilometrów, jeździ się fajnie, jakość jest dobra, no to dlaczego ma się wypowiadać negatywnie, więc ja bym bardziej szukał opinii od użytkowników, którzy już danym modelem, który akurat Ciebie interesuje, przejeździli trochę i są w stanie powiedzieć więcej. Wtedy każdy jest w stanie wyrobić sobie swoje zdanie na ten temat i zdecydować, czy kupi używanego Japończyka, czy nowego Chińczyka. A tymczasem, żeby nie przedłużać, bo pewnie film już trwa bardzo długo, to by było na tyle i do następnego.